Here comes the ready or not. Here comes the boys from the south. Here comes the ready or not. How you like me now? I say we rep the south.
Witajcie bardzo serdecznie, oto jest przed wami demo Call of Juarez Gunslinger, czy jak to tam zaraz sprawdzę nawet. Gunlin, Gunslinger, przepraszam, mój problem, późna pora nagrywania. Zagrałem w to demko i jestem mile zaskoczony tą produkcją. No produkcją, no demkiem, no to demko. I zamierzam to może kupić nawet. Przejdziemy to demko teraz całe, z wami przejdę. Nie wiem, kiedy to będzie, to wtorek, środa powinno być jakoś ten materiał. Więc co? Więc bez dłuższego gadania zacznijmy. No, mamy tylko opowieść niestety. I że jestem zawodowym graczem, to trudny.
Whoa, easy, boy.
Tam sorry za jakieś wiatry, bo musiałem na chwilę okno roztworzyć.
Don't I know you, sir?
Nawet polska wersja z napisami.
Don't believe so. I haven't been here in many years. Name's Silas Greaves.
Silas Greaves? The bounty hunter?
Used to be.
Ah, well, what are you doing here in Abilene?
Just passing through. Got a little business to take care of.
Well, sir, it would be an honor if you would allow me to buy you a beer.
Hell, son, it would be my honor to drink it.
I'm Molly. Howdy.
I- I'm Dwight. That's Jack and Steve. Ben's behind the bar. Oh, I bet you got some great stories.
A couple.
<laughs> Any of 'em true?
Jack, be nice.
A few.
What about your shootout with Henry Plummer's gang in Bannack, Montana? Is that where you started as a bounty hunter? That's what it says in this here dime novel.
Don't believe everything you read in them dime novels, boy. First man I hunted was back when I was riding with Billy the Kid.
You knew Billy the Kid?
Damn right. That scrawny son of a bitch had no fear. Wouldn't back down for nobody.
I heard he collected the tin stars off any crooked lawman who crossed him.
It was a war, boy. The Lincoln County War. And Billy promised his regulators would take the life of every bastard who helped bushwhack John Tunstall.
Kid had a big chip on his shoulder and a hair-trigger temper. Made him dangerous as hell.
Szybko sięga po broń. Więc co, więc zaczynamy jatkę. Jatkę, no <laughs> zdradziłem, co będzie.
Módlmy się o F P S-y.
It was about thirty years ago. Billy was hiding out in an abandoned farm near Stinking Springs. I threw in with the kid because the man I had sworn vengeance on was riding with Billy's enemies. But before I tell you why I want that sumbitch dead, let me tell you what happened that day.
No to idziemy tu, ładnie opowiada.
I was heading back to the hideout when suddenly I had this funny feeling.
Funny, ha-ha.
No, Steve, the other kind of funny.
Zabawne w innym sensie, ha ha ha. Kolejny gościu, który sucharami rzuca. Y, to jest O, nie zero, nie zmylcie się.
You heard Pat. You need to stay here and keep an eye on the road.
That's not fair. We're missing all the fun.
I knew those two morons would never let me through.
No i już się zaczyna to, co, y, te ludzie lubią najbardziej.
I had no choice.
Shoot that sumbitch!
O, widzicie? Pasek doświadczenia. To jest właśnie zarąbiste.
Was it Pat Garrett's posse?
Oh, yeah. I heard the shots and I knew I had to move fast.
Brakowało czegoś takiego w poprzednich częściach.
Garrett and his army of deputies had surrounded the entire homestead.
O, i teraz też nowość.
I decided to help Billy and the boys out a bit. So that's just what I did.
Bullet time! Szybki reload. Szybki cover. I ciśniemy dalej. Tego sprzątniemy.
As the governor of New Mexico was paying for the kid's apprehension, Garrett was able to hire every gun hand in Lincoln County.
Tu nie ma chyba fizyki, to... Dobra, trzeba to rozegrać jak samemu grałem. Na kuckach i jedziemy. Dobra, szybki reload. Szybka kampa. Nie, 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 bo tu zastrzelą. Szybka regeneracja tkanek. Jest, nareszcie. No ten, no tutaj nas tak ciupał, no. No chodź tu. Dobra, ja se z nim porozmawiam.
Sokole oko szmato. Szmato, przepraszam, bo teksty kradnę. Nie. Murzynie. O, nie trafiłem, no sorry, no wybacz. Fajny motyw. Za to też się dostaje punkty. Dobra, idziemy tędy. Sekrecik.
Watch out! He's one of them! God damn it, he's right behind us!
Nowy poziom umiejętności i tu teraz możemy wybrać Desperado, dwie pisto-, dwa pistoleciki, łowca na dystans, to co ja odprawiałem teraz, i trapper na blisko, czyli pewnie shotgun plus jakiś piździk z bliska. Ja biorę łowcę osobiście i teraz system. No, pewnie trzeba to odblokować wszystko pier-, nie, no tu, tu, tu. Fajnie to wszystko wygląda. Bierzemy to i ciśniemy dalej.
Never around when you need him.
Garrett's men were running around like a bunch of chickens with their heads cut off.
Tutaj wy sobie czytajcie napisy, ja już poczytałem.
Still, one of them reached the water tower.
O, i teraz. I no to A.
Not a bad idea. It would be a turkey shoot from up there.
Oj, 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 regeneruj. Tu to. No to ciśniemy dalej. O, fajny motyw.
Luckily, these shooters Garrett hired weren't the sharpest tools in the shed.
To było fajne. Super gierka, jednym słowem się zapowiada. Ona już jest. Więc nie myślałem, że to zakupię, ale może będzie zakup.
A lot of them were saddle tramps or sod busters or drunken drifters looking to make a few bucks.
Trzeba się szybko zregenerować. No, bez osłon się nie obejdzie. Na trudnym. Wymagająca gra widać. Oj, chłopie. Panie, pan tak nie strzelaj, bo się pan zestrasz. Rąsia! Rąsia! Rąsia, dziwko. Odpada mu ta ręka? Nie myślałem.
Then, I heard a friendly voice yelling at me from the window.
Dobra.
Back door! We'll cover you!
We got you covered! Try aiming, you idiot! Watch your flank!
Truth be told, things weren't much better behind the house.
I cut their numbers in half, but that just made the ones that were left twice as mad.
No, tu już reloadzik piękny. No, zlamiłem teraz, ale sorry, że tak mało gadam.
They made up for their lack of skill with a seemingly endless supply of ammo.
Zapomniałem, że nagrywam, tak się wczułem. Co tu widzimy? No rozwałka, sieka. Na najłatwiejszym to to wygląda, że idziesz, zabijasz wszystko.
It was a bit of a slog, but I finally fought my way around the back of the house.
No, dobra. Yy, ja sobie jeszcze chwilę w opcję luknę. Dobra, to to się potem czułość mi przy, przy jednej, na końcu dema.
And like that, I was inside, none the worse for wear.
Siema ziom.
I passed Dirty Dave, and upstairs I found Billy and Charlie Bowdre.
O, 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 o. Sekrecik. Otwierać. Tatuś wrócił. Billy Kid. No, westerny.
Billy looked at me and said, "About time, amigo. Grab a gun and get to the window."
Wait, so you were friends with Billy the Kid?
Yeah, sort of.
No tak jak, ale to jest fajna spróba.
Anyway, we were surrounded by dozens of deputized shooters who wanted to do us harm.
Reloading. Amunicję sobie zbierzemy.
I'm telling you, Garrett's men were dropping like flies, but they just kept on coming.
O i kto jeszcze został? Między oczy. Fajne te osiągnięcia wyskakujące. Bach, bach. No.
That's when Charlie got hit.
Charlie O B. Nie, Charlie!
"They're catching us in a crossfire," shouted Billy. Get to the other side.
Charlie, nie rób mi tego. No nie mogę trafić. No. Dzisiaj coś takiego zeza mam. Może ta pora późna. Piękna rozwałka, dziękuję. Nowy poziom. Ja tu idę w to. To biorę, magazynki mi starczają jak na demo. Że tu znajdę trzecią wskazówkę.
I don't know how many of those cocksuckers I personally put down, but it was pretty clear, even to Billy, that maybe discretion was the better part of valor.
Jep. O, taki fajny quick time evencik. O, kuźwa.
What's that mean?
It means that it was time to cut and run.
O, tutaj sobie przewróć.
They got a Gatling, Billy shouted. Get the horses and bring 'em round back.
Przewrócił sobie broń.
I'll draw their attention.
Ty też nie żyjesz.
He directed that order at me, and I thought, why the hell do I have to do it?
No i co? No to Q.
Wanna make a run for it? Those poor sons of bitches are done for!
Many would have fled in my place.
No, dziękuję.
But I had that false sense of invincibility that many young men have, like Jack here.
What are you saying, old man?
Jack is just jostling.
Yeah, you better be.
Oj, oj, oj.
Mister Greaves, please continue.
Fajnie, że cały czas zapowiada.
Please, call me Silas, ma'am. Now, uh, where was I?
Takie grafika, nie wiem, może się nie znam.
You were heading for the barn.
Uderzyć. Taka Borderlands może coś, ten deseń.
Right. Making my way past a passel of fallen poles.
O kurde, no to takie też. Takie też może być. Dziękuję.
Sounds like Garrett hired a whole regiment of hired guns.
Szybki reload.
Yeah, and just when I thought I was done with them, more of these hapless bastards would pop up.
Ja zawsze lubiłem w beczki strzelać. No i wszyscy padli.
Finally, I had the stables within my reach.
Dobra, finally, ale ja se ten. Yy, sterowanie. Tutaj może, nie wiem, dla niektórych dziwne, ale nie czułość myszki na te. Zero podczas pojedynku. Lecz pojedynku. Spróbujemy też na zero. Się nie, pojedyn-, proszę nie hejtować, bo pojedynek jest przerąbany. O, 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 hopie. O, tego nie znalazłem przedtem. Fajne. No, wbijaj tam.
And that's when I met Sheriff Pat.
Szer... Gareta.
I read that you went toe-to-toe with him, sir.
Kareta?
That backstabbing bastard with that tacked-on tin star.
No, dawaj, pojedyneczek. Pojedyneczek z dziwką. Pojedyneczek z dziwką jest przerąbany. Zręczny inaczej. No, też tak można.
You challenged him to a showdown.
Małe lagi, ale to nie wiem przez co.
You read that in a dime novel?
It said he showed no fear as he took your measure with eyes like a rattlesnake.
No dawaj, nie pierdziel. Ta, to czytałem już. Pojedynek jest przerąbany z tym kółeczkiem. To już zlamimy, więc trzeba tak jak ja przychodziłem, to s-, nie to pało, to samemu. Proszę bez hejtów. No, tak będzie pięćdziesiąt razy, więc jak ja coś, to ja przyspieszę. No byłem mało skupiony, no kuźwa, taka pora. Ciekawe jakbyś ty o tej porze nagrywał w całym dniu roboty. Nie spierdalaj. W jaja dostał.
And you killed him in a fair fight.
Jaja zawsze.
<laughs> Is that what that penny dreadful said?
Jak w jaja dostaję, to zawsze pada.
No, boy, that ain't what I meant when I said I met Pat Garrett. So let me start again. I finally reached those damn stables
Ja z tym łażę. Ja tylko z tym. Ja nie pamiętam teraz, co się stanie.
and stepped inside, and bam!
Aj, bami.
Last thing I heard was Garrett's voice. That's not Billy.
To nie jest Billy. To nie Billy.
And go on, how did it end?
Oszukali go.
And, boy, that was just the beginning.
Pełna wersja, no trzeba zakupić.
My throat's a mite dry, however, and I'm in need of some lubrication.
Kurde, zarąbiście się to wszystko wygląda. Jeśli będą tylko pieniądze i wszystko, to oczywiście to będzie. Zobaczymy. Muszę, żeby czegoś zrezygnować, to trzeba po prostu z czegoś zrezygnować, żeby to kupić. Zobaczymy. Obejrzcie sobie jeszcze wstawkę i lecimy do, do, na pożegnanie.
No, co dużo gadać, sympatyczna gra. Ludzie piszą, że klimatyczna. Więc dzięki za obejrzenie odcinka poświęconego grze Call of Juarez Gunslinger. Je-, jeśli źle to wypowiadam, to mnie poprawcie. Jeśli ktoś ogląda pierwszy raz, nie, niech nie zapomni zasubskrybować, by być na bieżąco z wszystkimi materiałami. Dziękuję za uwagę, miłego tygodnia, na razie. Pa, pa!